Łódź, ulica Włókiennicza. No tutaj dokonała się prawdziwie kopernikańska rewolucja. Jeszcze kilka lat temu ta ulica wyglądała kompletnie inaczej. Można odnieść wrażenie, że odrodziła się niczym feniks z popiołu, z takiej kompletnego zaniedbania i totalnej dewastacji. A ogromna w tym zasługa generalnego wykonawcy firmy Budomal Rafał Leśniak. W ramach miejskiego projektu rewitalizacji realizowała ona kompleksowo całe przedsięwzięcie. Od projektu, przez prace budowlane, po wyposażenie. No ale to nie wszystko, dlatego że szalenie istotna jest jeszcze jedna rzecz. Kompletna zmiana filozofii tej ulicy. O co chodzi? Ta ulica to rodzaj wonerfu, no trudne niderlandzkie słowo. Tutaj w wonerfie kładzie się nacisk przede wszystkim na bezpieczeństwo ruchu oraz na takie poczucie bezpieczeństwa pieszych. Jak to się osiąga? No za pomocą różnego rodzaju działań architektonicznych. Likwidacja różnicy między chodnikiem a samą jezdnią. Druga rzecz, wprowadzanie elementów małej architektury, czyli zieleń, ławki, jakieś inne drobne detale. No i mamy coś takiego tutaj na tej ulicy. 6 adresów, łącznie 21 różnych obiektów od budynków frontowych po oficyny. To jest zakres prac prowadzonych tutaj przez Budomal od 30 lat nieprzerwanie działający na łódzkim rynku budowlanym. I Budomal, który ma też doświadczenie w realizacji obiektów zabytkowych, zrealizował tutaj także niemal wszystkie kamienice po parzystej stronie ulicy. Rewitalizacja to jest dosyć szerokie pojęcie. W tym przypadku oznacza ono też pełne wyposażenie i ukończenie tych budynków, oddanie ich pod klucz, ale nie tylko. Także urządzenie podwórek, urządzenie przestrzeni pomiędzy tymi budynkami, a także stworzenie i odtworzenie instalacji podziemnych. Czyli mamy tutaj budynki w starej, ale za to odmłodzonej skórze, za to z tym wnętrzem, które jest całkowicie współczesne i odpowiadające współczesnym wymogom cywilizacyjnym. A jesteśmy na jednym z takich podwórek pod numerem 4.
Rewitalizacja historycznej zabudowy wzdłuż Włókienniczej prowadzona jest w formule zaprojektuj i wybuduj. Pozwala ona na elastyczne dopasowywanie planów budowy do zmieniających się warunków i możliwości technicznych bez zmian w umowie. Ale przenosi ona też większość działań na wykonawcę, który między innymi odpowiada za projekt. Inwestycja ta świadczy o dużej wszechstronności firmy współpracującej z całą rzeszą podwykonawców. Gdybyśmy się przenieśli kilka czy kilkanaście lat wstecz, to tutaj znaleźlibyśmy się w miejscu okropnym, odstręczającym, potwornie zdewastowanym. Ale dziś to całkowicie przekształcone podwórko jest znakomitą ilustracją tego, czym w ogóle jest rewitalizacja. Rewitalizacja to jest wyprowadzanie z kryzysu obszarów kompletnie zdegradowanych. I mamy tutaj świetny tego przykład, czyli miejsce zapyziałe, zniszczone, zamieniło się w taką przestrzeń, która jest do życia, gdzie mamy zieleń, gdzie mamy plac zabaw i gdzie mamy odrestaurowane budynki. Projektantem renowacji części kamienic tutaj przy ulicy Włókienniczej jest architekt Maciej Musiał i zastosował on taką metodę twórczej reinterpretacji XIX-wiecznego detalu. Chyba najciekawszy efekt jest tutaj, w kamienicy numer 4. Tu mamy przyziemie, mamy oryginalne z tym boniowaniem, balkony oryginalne, natomiast do góry widzimy detal, który został też domalowany, czyli są to takie delikatne kreski imitujące architekturę. Inne elementy są doklejone do tego budynku. Kamienica numer 6 i 6 kariatyd, które tak naprawdę nie są kariatydami, bo niczego nie dźwigają. Ta elewacja jest szalenie uwspółcześniona, a te kariatydy współczesne, wysokie, wąskie, jak gotyckie rzeźby. I kamienica numer 12. Taka reinterpretacja na temat klasycznej kompozycji XIX-wiecznej kamienicy, renesansystycznej, czy może eklektycznej, gdzie mamy trójkątne naczółki na pierwszym piętrze, półkoliste na drugim piętrze z tymi rozbudowanymi obramieniami. Ale widać, że to jest całkowicie wszystko współczesne, naklejone, a do tego jeszcze dołożone są takie blaszane lusterka. Coś starego, ale nowego. Jest pan architektem, który zaprojektował tam chyba największą ilość kamienic, czy remontów tych kamienic. Ile?
To jest 8 nieruchomości.
I elewacje na tych nieruchomościach są zupełnie różne. To wszystko zostało zrobione przez firmę Budomal, która zatrudniła mnie do wspólnego działania w trybie zaprojektuj i wybuduj dla miasta, które w tym miejscu uruchomiło rewitalizację obszarową.
A jak głębokie to były prace projektowe? Czego dotyczyły?
Prace projektowe obejmują całą substancję budynku. Zostawialiśmy tylko ściany zewnętrzne i to też w niektórych miejscach musiały być poważnie uzupełniane, ponieważ te budynki były bardzo słabo wykonane kiedyś tam w przeszłości.
Czy te remonty były dla Was bardzo poważnym wyzwaniem?
W tych obiektach, w tych kamienicach przebudowy były głębokie, sięgały trzewi budynku, czyli wyczyszczaliśmy wszystko w budynku, co tam było. Więc to jest głęboka przebudowa, a w dodatku nie wiadomo, z czym człowiek ma do czynienia, póki się do tego nie zabierze. I tak naprawdę każde stuknięcie młotkiem może objawiać nowe zawartości.
A jak to się ma z obowiązującymi przepisami budowlanymi?
One w wypadku tych nieruchomości na Włókienniczej najczęściej dotyczą wymogów ochrony pożarowej, ale odstępstwo w tym wypadku nie oznacza rezygnacji z jakichś warunków bezpieczeństwa, tylko zastosowanie rozwiązań zamiennych, wprowadzenie sygnalizacji alarmowej, oświetlenia ewakuacyjnego, napowietrzania klatek schodowych. Więc te budynki są dosyć mocno uzbrojone w tę technikę, której zwykle kamienice przy takich banalnych remontach nie sięgających tak głęboko w strukturę obiektu nie mają.
A co ten program zakładał tak ogólnie w skali tej ulicy, czyli podstawowe jakby jego wytyczne dotyczące tych budynków?
Pozostaje funkcja mieszkaniowa, ale zmienia się struktura mieszkań. One są mniejsze nieco niż te pierwotnie budowane. A oprócz tego program socjalny, czyli wprowadziliśmy tam lokale mieszkalne dla osób wchodzących w samodzielność życiową. Zresztą tam są placówki opiekuńcze wychowawcze w dwóch obiektach umieszczone. To są zupełnie odrębne funkcje. Pomysł miasta polegał na przemieszaniu tych funkcji społecznych z zwykłymi mieszkaniami. Czyli to nie są oddzielne obiekty, tylko przemieszane funkcje.
Rewitalizacja ulicy Włókienniczej, dawnej Kamiennej, to ważne wydarzenie konserwatorskie w skali całego kraju. Jest przy tym znakomitym przykładem sanacji zdegradowanych fragmentów zabytkowych miast. A znaczący udział w tym przedsięwzięciu miała firma Budomal Rafał Leśniak.